Cześć, słuchajcie, dzisiaj znów byłam w bunkrach, znowu nic nie znalazłam. Znalazłam tylko tak na szybko dla teścia, bo co roku mu kupuję te e, nożyki, bo on lubi takie małe, wiecie, on ma małe, malutkie rączki, to jest facet prawie stuletni. O, tutaj to jakaś coś niepotrzebnego. E, więc dla niego takie małe nożyki są e, przydatne. On zresztą bardzo niszczy noże, bo on, wiecie, on ma prawie sto lat, no dziewięćdziesiąt z kawałkiem. I on, słuchajcie, przy sobie wszystko zrobi, to już pomijam, ale on po prostu ma nawyk taki, że on wszystkie po prostu ma ten kamień taki do ostrzenia i wszystkie noże ostrzy, więc nie warto mu kupować droższych noży. Te dwa kupiłam po złotówce, czyli dwa złote i kupiłam sobie pojemnik plastikowy, seledynowy, piękny, wiosenna jaja. Także na stole postawię i po prostu zrobimy jaja z Julką. No tu w środku, nie wiem, może kupię. O, jutro mam za zadanie kupienie fajnego, yy, fajnego, fajnego, yy, czego fajnego? Kwiatka w doniczce sztucznego, albo żywy kaktus, albo może, może frezję kupię do zasiania i może tutaj jestem trzy tygodnie, to może mi się wykiełkuje jakiś ten. No zobaczymy. Pomyślę jeszcze nad tym. W każdym razie też liche dzisiaj zakupy. Dzięki wielkie za uwagę. Może jutro coś znajdę. Do jutra, papa.